Siemanko, tutaj ja wasz Wierzba i witam was w kolejnym luźnym graniu, mianowicie jest to trzeci odcinek. No i jest to gra Just Cause dwójeczka oczywiście. Gra już, let's play z tych gier pojawiały się u mnie na kanale kilka razy. Miałem z tego serię, no ale usunąłem, bo nie cieszyła się zbyt dużym powodzeniem. Zapierdzielamy sobie samochodem. Pochwalę się wam, że to jest jedna z niewielu gier, którą w tych czasach, jak tyle gier wychodzi, potrafię odpalić na high, naprawdę. Jest to gra sprzed dwóch, trzech lat, a cieszy się dużym powodzeniem. Ja ją mam ogólnie z gazetki C D Action. No, mówię wam, gra jest fajna, dużo jazdy. <clears throat> No i może pokażę wam kilka fajnych momentów. Czekajcie, najpierw udamy się na lotnisko, sobie zaznaczmy cel. Bach, tutaj. Daleko nie jest, dojedziemy. Sorki, że lekkie lagi mam, no ale powiem wam tak. Wierzba Geniusz. Akurat to mi wyszło na dobre. Wierzba Geniusz podkręcał swoją kartę graficzną w laptopie, ale słuchajcie, wyszło to nawet nieźle. Co prawda na zegarach, które miałem w wersji pierwotnej, osiągnąłem temperaturę dziewięćdziesięciu dwóch stopni na mojej grafice. Powiem wam tak. Może niektórzy wiedzą, niektórzy nie, może się znają czy nie, ale powiem wam tak. Jak na część w komputerze to jest bardzo dużo. No ale tam pokombinowałem, pokombinowałem i aktualnie moje zegary tam mają... Wszystko ma temperaturę... Mm, kurde, osiemdziesiąt siedem stopni maksymalną. Wierzba się zna, to nie spierdzieli. No dobra, jedziemy dalej. Zwały mam z tej gry, bo to jest taka chora fizyka. Możesz jednym samolotem ciągnąć drugi na sznurku, naprawdę. I ta gra dlatego zasługuje według mnie na pochwałę. Ogólnie taki motyw z tym sznurkiem, zaraz wam mogę w sumie pokazać. Taki motyw z tą liną mógłby być też w innych grach. Chociażby w jakimś G T A, no bo wiecie. Zwała to zwała, a im lepsza zwała, tym fajniej. I tym większa grywalność, lepsza. Co tu jest? Za baza. A to małe lotnisko. Dobra, poczekajcie, zrobimy taki bajer. Cholera, chyba nie dam rady. Czekajcie, objedziemy dookoła. Samolot nam ucieknie, wiecie? Tak, już ucieka. Tak czy siak, dobra, mamy tutaj helikopter. Możemy sobie wziąć, podczepić helikopter pod samochód i na przykład ciągnąć no, helikopter samochodem. Zobaczcie. Co prawda akurat helikopter należy trochę do rzeczy ciężkich, no ale spokojnie porządniejszym samochodem byśmy to uciągnęli, ale czekajcie. Jest taka opcja, że możemy spróbować na odwrót, czyli helikopterem samochód. Nie każdy samochód akurat da się uradzić, bo no cóż, Są cięższe, są lżejsze, zobaczcie. Podnosi się. Akurat ten samochód uradziliśmy. Nie był taki zły. No dobra. Chcę mieć większą zwałę, nie? Teraz to widzę, z policją będę miał do, trochę do czynienia. A z tym samochodem to nawet się zbytnio dobrze nie odrywamy. Dobra, odczepiamy go. Żeby nam helikoptera nie rozwaliły. I gdzie możemy polecieć? Zmniejszymy sobie mapkę. Tu jest fajne lotnisko. I tu wam pokażę na tym lotnisku, co można fajnego sobie zrobić. Żebyśmy jak najszybciej dolecieli. Bo wiecie co? Ja po prostu wytnę nagranie i widzimy się już tam. Chyba zademonstruję wam, jak ciągnąć samolotem samolot. Bo tylko w tej grze jest to możliwe. Zobaczcie przepięknie, jak zaraz się wybijemy. Go, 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 go do góry. Ciągnij, ciągnij go, ciągnij go. Proszę was bardzo. O cholera. Ściąga, ściąga, ściąga nas troszkę. Zobaczcie. Tylko w tej grze możesz ściągnąć drugi samolot jednym samolotem. No. Fizyka tej gry jest po prostu przedziwna. Co prawda akurat tak zamontowałem linę teraz, że jest trochę ciężko. Bo w złym miejscu samolotu po prostu i ciężko jest go uciągnąć. Trzeba tak to ująć. Możemy nawet, mogę wam nawet pokazać, że jeżeli walniesz się z samolotem, to wybuchniesz. W sumie to jest akurat logiczne, ale jak zderzysz się z samolotem z wodą, to po prostu wybuchniesz. Wiecie, zderzanie się z samolotu z wodą nie powoduje reakcji, która kończyłaby się wybuchem w normalnym świecie, ale w Just Cause się powoduje. Nie wiadomo jak, nie wiadomo w jaki sposób naprawdę, ale powoduje. Dobra, ja się odczepię, bo i tak zginę zaraz, widzę. Teraz, o cholera.
Patrzcie. No i zderzymy się z wodą i wybuchamy. I tak to jest. No i wam powiem tak. To jest już koniec odcinka. Zademonstrowałem wam chorą fizykę w Just Cause i mam nadzieję, że wam się podoba. Cześć!